Hej, z tej strony BrewQ. Dziś jesteśmy w obby i będziemy rywalizować o 0 robuxów i dzisiaj jest ze mną Igorek. I tak, mamy te same skiny.
Witam serdecznie.
Igorek mnie namówił na to, żebym zmienił skina na takiego samego jak on ma. I jeżeli wbijecie pod tym odcinkiem 5 łapek w górę, to przez kolejne 3 odcinki ten skin będzie nam towarzyszył. I dzisiaj
A te trzy odcinki będą ze mną.
Tak, chciałobyśmy. <laughs> Dobra, i dzisiaj będziemy robić wyścig.
<laughs>
Czyli ten, kto pierwszy dotrze na ostatni stage, nie wiem ile ich jest. Dobra, Igorek już ruszył, bo jest noobem w obby, bo jest nowy na Robloxie normalnie.
Tak, potwierdzam, pobrałem go dzisiaj.
No.
No scam 100%, 100% scam, no legit.
I to, co chyba widzę, jest 13 stage'ów, ale nie wiem. Ja w to kiedyś grałem, ale nie pamiętam, ile tych stage'ów było.
Tu jest 50 stage'ów, jak coś.
Aha.
Bez kitu.
No, jeżeli będzie 50 stage. Aha, zginąłem. O, dobra, pojawiłem się już na drugim stage'u.
<laughs> O, to kok.
Dobra, to ja cię gonię już. <laughs> Ja ominąłem sobie całkowicie.
No nie!
Ten parkour. Kumasz?
Ty kupiłeś?
Nie! Ja się zabiłem i się zrespiłem na koniec tego parkura, co nie? Kumasz?
No ty z kamerze, a ja jestem na takim gównie. Za przeproszeniem.
Ojej, no ja to pamiętam, co nie? To jest głupie. To wszystko znika. Ej, nie, ja tu stoję, co nie? Skąd ty wiesz, jak iść?
Ej, ja bym teraz spadł.
No, ej, jakbyś się ruszył kawałek dalej. Ej, dobra, przegoniłem cię.
Nie.
Easy.
Dobra, to jest do bana ta gra.
Dobra, czekam na ciebie. A co, spadłeś? <gasps> Spadłeś!
No. Ej, weź poczekaj na mnie, proszę.
Ej, aha, też spadłem. Ej, nie, muszę to od nowa, bo spadłem. O nie, a nie, dobra, nie muszę jednak.
<laughs> Ej, poczekaj na mnie, please.
I... Nie ma. Ja muszę wygrać 0 Robuxów, stary, jestem biedny.
Ale niech będzie ten, wiesz, dam ci, zapłacę ci. Poczekaj na mnie, dobra?
Nie, a tu coś mam zrobić? Ej, tu się nie da. Przecież tam się doskoczyć nie da.
Ej, dobra, to teraz poczekaj na mnie. Poczekaj na mnie.
Nie, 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 nie.
Dobra?
Ej, bo ja nie kumam, jak tu zrobić tutaj niby.
Musisz na mnie poczekać.
Tu mam iść? No nie. Ej, ty, tego się przejść nie da.
Ja.
Ej, jak ja to kiedyś robię? Ja tu...
Ej, patrz, patrz, czekaj, zostań, zostań, patrz teraz na prosa, patrz. Patrz. Widzisz mnie?
No nie widzę cię, stary.
Patrz.
Co, tu da się wskoczyć? Co? Ej, tu, ale oszustwo.
Chłopie, jak przecież to jest na różowo wszystko podświetlone, to ty tego nie widziałeś?
A u mnie jest na mniej, dobra, nieważne.
Patrz teraz, z tego nie przejdziesz, bo ja... No nie!
Aha. <laughs> Usiadłeś se, ale
Widziałeś mnie? Widziałeś mnie, jak mnie tepło?
Tak, usiadłeś normalnie. O, jeszcze spadłeś, ale noob.
Dobra, to jest do bana.
Ale noob, dobra.
Ej, weź na mnie poczekaj.
Nie ma, ja idę, tu biegnę, stary. To jest rywalizacja o 0 Robuxów, stary, to jest tyle Robuxów, że normalnie bym sobie mogę koszulkę kupić, no.
Ale czekaj, dobra, patrz, patrz, poczekaj tam teraz, dobra? Ja cię dogonię i pokażę ci coś.
Nie. No co mi pokażesz, magię?
Bez kitu, zobaczysz. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No, magię mi pokaż.
Zobaczysz, zobaczysz. No tak, widzisz? Idę jak Jezus. I wszystko się za mną, wszystko za mną znika, nie?
No wow, też tak chodziłem.
No właśnie nie, nie jesteś Jezusem.
Dobra, stary, ty tam jesteś zawsze w tyle, bo ty jesteś noob, a ja jestem pro.
Idź trochę w lewo. Idź trochę w lewo.
Nie. <laughs>
<laughs>
Stary, ja teraz skaczę normalnie po jakichś kwadratach, trójkątach i prostokątach.
Ale, ej, ale przed odcinkiem inaczej się umawialiśmy, ty miałeś być nubem. Co?
Co? <laughs> Ej, nic takiego nie było.
<laughs>
Widzowie, nic nie słyszeliście, Igorek was kłamie.
No właśnie nie.
Ale noob, o ty jesteś tam w tyle strasznie, a tu jest jeszcze szkło. Pamiętam, ja tego kiedyś nie umiałem. To wtedy ja byłem noobem.
Teraz też nie umiesz.
Zobacz, jak ja biegnę normalnie.
Padłem!
<laughs>
Dobra, ta gra jest do bana.
Do bana. <laughs> Czyli chcesz powiedzieć, że chcesz ją zbanować, tak?
Tak, tylko nie zapomnij, że mój tata pracuje w Epic Games. <laughs>
Tak. Ej, tu się rusza dziwacz.
W Roblox Corporation.
Ej, pamiętam to, to się dziwacznie rusza i to się...
Dobra. <laughs> Rage quit.
<laughs> Tak. Ej, Igorek, masz teraz szansę mnie dogonić, bo tu są te ruszające...
Nie pytaj, co to było.
O nie, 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 nie. I tego się <laughs> przejść nie da.
No, ja nadal... Ja siedzę na tych kwadratach i kółkach.
Spadłem, nie! No nie, ja to muszę szybko robić. To dobra, na pierwszoosobowej szyb...
Ty jesteś na tej szybie, czy co?
Nie, ja jestem po szybie już.
No to weź, że poczekaj na mnie, bądź kolegą.
Stary, ja robię polecam ci ten level, jak już tam szybę skończysz, to ten level Fu, dobra, nieważne, polecam ci zrobić na pierwszoosobowej, bo inaczej się nie da.
No. A wiem, ty, zapomniałem, że ja mam 7 robuxów, to od razu skip stage. Essa.
<laughs> Ej, co, a skip stage kosztuje 7 robuxów?
<laughs> Tak. Nie no, żartowałem.
A, nie stać mnie.
Ile kosztuje?
Nie wiem.
Przecież mówiłeś mi, że masz 800 robuxów.
Ta, chciałbyś. Dobra, zobaczymy, jak Igorek teraz biegnie. Uwaga, tum, dum, tum, dum, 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 dum. Nie no, dobra. Dobra, jesteś teraz na tym najgorszym levelu, więc powodzenia, ja idę wygrać tą grę.
Ty, jak najgorszy level? Wystarczy tutaj skakać, patrz.
No wiem, ale ja to robię, musiałem robić na...
O nie, to jest najgorsze, to jest najgorsze.
Ej, tu jest speed!
Ej, jak mam to teraz przejść?
Nie wiem.
Co się stało?
No...
To się zresetuje.
<laughs> Tak, zresetuje się.
Ej. To się nie resetuje.
Aha, no to easy win. Jesteś noobem.
No nie, to jest do bana.
Nie, zginąłem!
Wiesz, że mi przeszli Robuxy.
Co?
Wiesz, że mi Robuxy przeszli.
Stary, ja nie mam robuxów, jestem biedny. Jak wygram te 0 robuxów, to się podzielę z tobą, okej?
Nie, bo ta gra jest do bana.
No bana.
Tak, oskamowałem, oskamowałem.
Stary!
Dobra, scam, scam, scam.
Ja jestem...
Dobra, rage quit.
Kurna, idę schodami do nieba, stary.
Co ja zrobiłem?
O, ej, się...
Oskar, dobra. Ej, musisz nazwać ten odcinek Igorek jest bogiem gry.
Igorek skamuj.
Wiesz dlaczego?
O nie! Stary, tu jest ten labirynt głupi. A ja nie pamiętam...
A wiesz, dlaczego jestem bogiem?
Bo oszukałeś tą grę, tak?
Tak, bo wiesz, jak są te podnoszące się do góry, nie? Te bloczki.
No wiem.
To mi zaliczyło checkpoint, jak byłem dopiero na dole.
Aha. A ja miałem to właśnie na pierwszym levelu.
No.
Ej, stary, teraz jest ten labirynt głupi. I ja go dobrze pamiętam, więc pozdro Demonix, jeżeli to oglądasz. To powinieneś też to pamiętać.
Dobrze go pamiętasz?
Co?
Dobrze go pamiętasz, czy nie?
Nie, totalnie wtedy totalnie na farcie to zrobiłem z Demonixem, ale... Chociaż, dobra, myślę, że to będzie dobra droga. Masz bardzo dużą szansę, żeby mnie przegonić teraz.
Wiem.
Totalnie, ej nie, tam nie ma przejścia. Kurde. Muszę się cofnąć. Kiedyś byłem mistrzem w labiryntach, a teraz normalnie nie umiem. To ja chyba tu... O dobra, chyba pamiętam, jak to robiłem. To chyba tu... A nie, tu jest zablokowane. Wait, jak ja mam to zrobić? Na pewno nie tą stroną. Gdzie tam idziesz, stary? Ty nie możesz tego wygrać. Ej, dobra, Lipton, straszny Lipton.
Patrz na to, patrz na to. Patrz, jak ja to przejdę.
To nieźle, trafił w ślepą uliczkę. Dobra, teraz rywalizacja, kto pierwszy to przejdzie, co nie? Ej, totalnie nie widzę tu przejścia, co nie? Znowu jest ten problem. A, dobra, nie. Ej, to tędy na pewno trzeba przejść, tylko, no właśnie. Jest tam przejście jednak chyba. Dobra, to ja tam jednak idę. Gdzie mnie gonisz? Nie, ja muszę tam pierwszy być. Stary... Tam jest przejście? Nie, tu nie ma przejścia. Ej, lol. Jak to przejść? Igorek, pomóż. Please. I tam jest jakaś...
Chłopie, jak oszukałem tą grę, zobaczysz.
Dobra, już wiesz, gdzie to przejść, co nie? Ja już chyba też wiem, jak to przejść. A, Igorek idzie tym samym, co ja chciałem iść. Dobra. Tam sobie nigdzie nie przejdziesz, ale ta buźka mówi chyba jedno za siebie, że da się tu przejść. Aha, oszukali mnie, dobra, nieważne. No.
Gościu, jak ja to teraz przechodzę, patrz teraz.
Ej, co?
Zobacz na stage'e, zobacz na stage'e.
Ej, ty... Nie! Igorek, nie, please.
Patrz, pan na stage'e.
Nie.
Czekaj.
Zgiń, please, ban.
Pan na stage'e.
No właśnie, nie, zrobiłeś to.
O nie, nie gadaj, że...
O, <laughs> ale ja myślałem, że tam serio jest przejście, co nie?
Ślepa ulica.
A to oszukali nas jednak.
A nie, tu jest przejście. Żartowałem.
Ej, źle idziesz, zobacz.
Nie idę źle. Dobra, pamiętam drogę już. Dobra, easy, wygrałem. Ale easy z tobą jest, stary. Dzięki, że mi podpowiedział, że tędy się idzie. Dobra, jednak wygram te 0 Robuxów.
No nie.
Tak.
Ej, czekaj, ale poczekaj chwilę, poczekaj.
Nie, nie, nie.
Zrobimy wyścig. Kto pierwszy dojdzie?
No dobra, no to ja już wygrywam, to stary. Zobacz. Zobacz, uwaga. Tak, jest tu przejście, stary, dobra, zobacz. Wygrywam to. Aha, rage quita zrobiłeś.
No to nie, tak.
Dobra, jest, wygrałem. Udało mi się. Jesteś nubem, uświadomiłem to tobie.
No nie, a wiesz, jak ja to grałem? Ja to widziałem od góry, kamerkę se oddaliłem.
Jak? Ja też tak robiłem, zobaczę sobie na odcinku. Dobra, więc to było na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, jak następnego. Cześć!